Galeria Arsenał w Białymstoku mieści się w centrum miasta, przy samym Pałacu Branickich. Powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku jako biuro wystaw artystycznych i jest jedną z najważniejszych galerii sztuki współczesnej w Polsce. To już sześćdziesiąt lat szanownej jubilatki. Organizujemy wystawy, gromadzimy dzieła. Mamy jedną z najlepszych w kraju kolekcji sztuki współczesnej. Nasz nowoczesny program edukacyjny nazywa się Plac Zabaw Arsenał. Dzięki edukacji sztuka staje się uniwersalnym medium w dialogu między dziełem a odbiorcą. Arsenał kocha dzieci i młodzież. Dla nich wraz z zaproszonymi artystkami i artystami zmieniamy naszą przestrzeń w miejsce spotkań i kreacji. Dotykamy, nasłuchujemy, bawimy się barwą, dźwiękiem czy teksturą. Młodzi warsztatowicze w towarzystwie rodziców i opiekunów wcielają się zarówno w rolę twórców, jak i krytyków w bezpiecznej przestrzeni do wyrażania siebie. Przestrzeń dla dorosłych odbiorców także jest zaopiekowana. Z czułością celebrujemy takie spotkania i wspieramy uczestników w twórczym procesie. Wspólnie z artystami i artystkami zgłębiamy tajniki performance'u, tkactwa, ceramiki czy tańca, jednocześnie rozbudzając chęć twórczego spędzania czasu w grupie. Jeśli odbiorcy mają trudności z dotarciem do nas, warsztaty wędrowne przybywają do nich. Uwaga edukatorek skierowana na wydarzenia ze wschodu kraju zrodziła potrzebę wsparcia ludzi doznających traumy, osób w kryzysie uchodźczym oraz innych potrzebujących. Postrzegamy swoją rolę w umożliwianiu spotkania i dialogu ludzi dotkniętych krzywdą, we wspólnym przeżywaniu pokrewnych tradycji, sztuki oraz w otaczaniu się wzajemną troską. Zapraszamy osoby z niepełnosprawnościami. Tworzymy audiodeskrypcję
Tytułowa koronka, wydziergana na szydełku, z włóczki w kolorze beżowym.
oraz tyflografiki będące pomostem między sztuką a odbiorcami z dysfunkcją wzroku. Warsztaty skierowane do nauczycieli, edukatorów to działania dające możliwość nabycia nowych kompetencji lub wzmacniające ich w codziennej pracy. Sztuka jest narzędziem wspierającym rozwój, dlatego edukujemy praktykantów i wolontariuszy. Galeria Arsenał w Białymstoku to mądra przestrzeń wystawiennicza sztuki współczesnej, troskliwa ostoja przyjaznej edukacji i dialogu. Zapraszamy Was do twórczego przeżywania codzienności. Kreujmy ją razem.